W tym materiale wyjaśniam, dlaczego świeżo wylane stropy żelbetowe należy podlewać latem. Jeżeli budujesz samodzielnie dom, prawdopodobnie masz tam strop właśnie żelbetowy, a nie na konstrukcji drewnianej. I taki strop zalany, zwłaszcza latem, być może zauważyłeś albo nie, że niektórzy podlewają. I teraz dlaczego oni to robią? Czy jest to konieczne? Odpowiadam tak, jest to konieczne, jest to konieczny zabieg, ponieważ czemu służy podlewanie betonu? O co tu chodzi? Chodzi w tym wszystkim o to, że beton wiąże, utwardza się i nabiera swoich właściwości, które powinien mieć. Takie pełne utwardzenie betonu, powiedzmy, jest to w zależności, wiadomo, od warunków atmosferycznych, od grubości i tak dalej, ale jest to powiedzmy jakieś tam 28 dni do miesiąca. I w tym momencie, jeżeli mamy lato powiedzmy 30 stopni, temperatura odczuwalna nawet na słońcu, nawet i więcej 50, i w tym momencie mamy świeżo zalany beton, który szybko odparowuje, ta woda szybko odparowuje, to tak jak z praniem, wiesimy pranie, włożymy na podwórko i za chwilę ono już jest suche, nie? Tak samo jest tu ze stropem. Zbyt szybko beton, który został zalany, oddaje szybko, za szybko właśnie swoją jakby tutaj wodę, bo beton jest jakby mieszany właśnie na zasadzie wody, cementu, kruszyw i tak dalej. I ta woda, która jest w tym betonie, ona za szybko odparowuje. I Ty powinieneś właśnie teraz podlewać, aby utrzymywać wilgotność, stałą wilgotność tego stropu. A jeżeli tego nie zachowasz, to być może zauważyłeś, że mogą się pojawiać takie mikropęknięcia, które osłabiają być może konstrukcje, które są niepożądanym jakby efektem. I teraz tak, no należy to podlewać, jakby zraszać taką mgiełką kilka razy dziennie, powiedzmy dwa to jest takie minimum rano, wieczorem, może nawet i 3 razy przez około tydzień od momentu zalania. Ale pamiętaj, że ten strop nie może być jakby mokry, on musi być wilgotny, bo chodzi to o to właśnie, żeby utrzymywać jakby wilgotność tego betonu, który został zalany, aby strop powoli mógł to jakby się utwardzać, a nie żeby to nagle było takie, wiesz, ciach i nagle on jest suchy, bo to właśnie temu służy podlewanie. Być może jeżeli masz dobrego majstra, powie Ci o tym, a jeżeli samodzielnie to robisz, no to tego nie widziałeś, dlatego Ci mówię, no powinieneś podlewać taki strop około 3 razy dziennie, 2 to jest takie minimum, zwłaszcza latem, kiedy są bardzo wysokie temperatury, aby ten strop mógł spowolnie jakby dojrzewać, jakby i się utwardzać. To tyle, po więcej wszystkiego zapraszam Cię na mój kanał. Miłego dnia Ci życzę. Mówił Damian Budowlaniec. Cześć!